Hej słodziaki, boicie się latać samolotem? Ja do niedawna bardzo, teraz trochę pokonałam mój strach, czasem jeszcze mam takie małe, małe wątpliwości, ale już jest okej. Miejmy nadzieję, że po tej grze się to nie zmieni, ponieważ jest to jakiś symulator wnętrza samolotu. Nie mam pojęcia, co będziemy robić, więc w sumie to jest chyba najlepsze. To wygląda trochę jak Tycoon na początku.
Czemu leżysz na podłodze? Wytłumaczysz mi?
Ja?
No, może byś wstała, a nie się w pracy tutaj normalnie.
Ja nie leżę, o czym ty mówisz?
O, witam, witam serdecznie. No wstałaś w końcu, no ile można leżeć, tak?
Absolutnie nie! Jeśli boicie się latać samolotem, to musicie napisać teraz w komentarzu samolot!
Słuchaj, ja muszę się przebrać. Na początku załóżmy sobie taki, no bo jesteśmy stewardessami prawdopodobnie.
Tam jest darmowe, dwa pierwsze są darmowe. Jest kobieta i facet.
Ale ja nie mogę tego założyć, jak się to zakłada?
O, czerwona walizka, darmowa. Nie lubię zbytnio czerwieni u siebie, ale okej. O, tutaj mam jakiś pin darmowy, więc sobie weźmiemy, będziemy tacy fancy.
Możliwe, dobra, tworzymy lot, Muffinka?
Tak, tak, tak. Utwórz lot, to chodź tutaj. Zero safety, super. Prawdziwa Muffina Airline. Robimy to! Ej, to będzie sztos!
Dobra, czy ja mogę do ciebie dołączyć, czy coś takiego? Weź to stwórz, a ja spróbuję dołączyć do ciebie, bo ja nie mogę tak to.
Mam nadzieję. Klasa Biznes Plus niestety nie ma. Tryb wieloosobowy, ulepszenia, dobra, na razie nie mam kasy, własny, dostosuj.
Wystartowało ci?
Już? Taki brzydki! A gdzie to jakieś muffinki różowe? Ja to bym miała cały.
Ej, ale ty już jesteś w grze, bo ja nie mogę do ciebie dołączyć.
Kolory. O! A ja nie chcę takie.
No nie, no nie da się do muffinkowej linii lotniczej dostać.
Czekaj, no to bierz swoją, fioletowy.
No nie swoją, ja chcę do twojej dołączyć.
Czemu te kolory się nie zmieniają? Co się dzieje?
Muffinka troluje.
Pusto tutaj. Nikt jeszcze się nie załadował. Co ja mam robić?
Kurczę, aha, to ja mam sobie ulepszyć jety. No dobra, to ja też startuję. Ja lecę do Nowego Jorku. Wybieramy lot. Posiłki Pepsi. Dobra, niech będzie wszystko. Czy ja mogę tu wybrać? Zbyt mało wybranych posiłków. Aha, ja nie mam żadnych. Dobra, widzowie, ja lecę bez muffinki. Początkowi piloci, gotowe. Ty już jesteś na tym bramk.
Ej, to jest wszystko kupowane?
No tak, muffinka, no na początku jesteś nubkiem, no.
Ej, wyszłam. Nie, nie, ja chcę wrócić.
Bramka 1-5, dobra, bramka, czy ja jestem bezpieczny? Tu, dobra, nie ma czasu, widzowie. Gdzie jest bramka numer 4? Przyspieszenie, ja nie mogę, to jest normalnie jak na prawdziwym lotnisku, serio. Jest czwóreczka, ja czwóreczką lecę, muffinka, ty którym?
Chcemy do Nowego Jorku? Do Nowego Jorku lecimy.
No możesz ze mną lecieć, jak chcesz.
A nie chcesz ze mną?
No ale ja już wystartowałem, ja już jestem na czwartym.
A ja jeszcze nie.
No to dawaj na czwartym, przejdź przez wyjście i chodź na czwartą linię lotniczą. Zobaczymy, czy ja cię będę obsługiwał, czy jak to będzie wyglądać.
A ja chciałam moją muffinkową.
No to muffinka, ja ci nic nie poradzę, że tak wolno twoje linie lotnicze działają. Idziesz do mnie czy nie?
Zatrzymać mnie chciał. Gdzie ty jesteś? Na czwórce jestem. Idę, idę do ciebie.
Szybko, szybko, bo już wszyscy się zbierają. Zacznij wsiadać, zaczynamy wsiadać.
No czekaj.
No mamy już prawie opóźnienie, muffinka, no.
Drogi, bo nie spojrzę na Samolot nie poczeka!
Dobra, zaczynamy wsiadać.
Do Nowego Jorku?
Tak, zapraszam, zapraszam.
To super, to się... Oho.
Nie możesz. Dobra, Muffinka, to ja...
Czas tylko straciłam przez ciebie, muszę lecieć do mojego samolotu.
Powodzenia życzę. Moje linie nie mają opóźnienia. Dobra, mamy opóźnienie. Kurczę, zamknij drzwi. Dobra, poczekamy jeszcze. Czy nasi piloci są gotowi? Czy ja mam sprawdzić? Nie, tutaj coś mamy jeszcze.
Podejście numer 2. Kawa, Coca-Cola. Super, fajnie. W sumie gorąca czekolada. A, czekolady nie mogę. No dobra, niech będzie. Chipsy, orzeszki. Muffinka? Kurczę, muffinka jest zablokowana. No żartujecie sobie. Mieszankę orzeszków poproszę. Precele! Uwielbiam precelki.
Czy wszystko jest gotowe? Zamknąć, proszę, wszystkie bagaże.
Wraca, nie mam pojęcia co.
Czy wszystkie bagaże są wrzucone?
Koło imprezy lotniczej. Nie! Burza? Co?
A ty już lecisz?
Nie, jeszcze nie.
No ja jestem stewardessą, w tym momencie zapinam ludziom pasy. Czy możesz zapiąć te pasy, dzieciaku? Kłamiesz, że zapiąłeś pasy. O nie. A, dobra, nie, poczekaj. Czy możesz ustawić fotel pionowo?
Bramka 5, ja idę do bramki 5. Piąteczka, piąteczka była obok ciebie chyba.
Dobra, trzeba wszystkich przejrzeć.
Prawdziwa Muffinka Airline, dobra. Czy ja mogę już wejść? Halo? Gotowi do wejścia na pokład. Zapraszamy! Zacznij wsiadać. Czy ja mogę usiąść? Nie no, jestem stewardessą. Czemu ja nie mam stroju stewardessy? Halo?
Widzowie, zaraz odlecimy. Jesteśmy na pasie startowym. Ej, serio startuję samolotem.
Łazieneczka, jak zwykle urocza.
Zamknijmy te drzwi. Nie chcę na to patrzeć.
Do moich subskrybentów, doceniam was wszystkich za oglądanie do... Co? Jakiego kanału?
Może masz influencerkę jakąś nad tym. Ja miałem coś o trendach gadała.
Proszę pasy zamknąć. Czy ja mogę panu, może zapiąć pasy? Dziękuję!
Ja mogę otworzyć drzwi w trakcie lotu?
Kitek.
Dobra, bo ja sobie teraz siadam. Nie mówcie, że ja będę godzinę lecieć.
Czy ty nawet pasów nie umiesz, człowieku, zapiąć? Ja to mam zapięte prawie, prawie cały lot, tylko jak idę do łazienki odpinam. Wiecie, jak są turbulencje, lepiej mieć zapięte. A turbulencje czasem są niespodziewane. O nie, to ja od razu. Czy możesz ustawić swoje siedzenie pionowo? Ja jestem z osób, które totalnie nienawidzą, jak ktoś kładzie krzesełko w samolocie. Bo to jest bardzo niekomfortowe dla pozostałych uczestników. Więc ja zawsze myślę o innych i ja nigdy nie kładę sobie.
Wiesz o tym, że ja normalnie czekam. Widzowie, nasz samolot jest gotowy do odlotu. Jesteśmy w tym momencie kitkowy. Będziemy lecieć do Nowego Jorku.
Ja jeszcze nie wystartowałam.
O matko, to ja już na pasie startowym czekam.
No i dobra, i co ja mam teraz zrobić? Czy my... <gasps> Matko, my już startujemy! Czekajcie, ja tutaj... Ej, stewardesy też mają jakieś siedzenia. O, to jest moje siedzenie, okej. Mogę mieć na zielono w środku.
O matko, widzowie, startuję, ja startuję. Mój samolot zaczyna lecieć. O matko, wystartowaliśmy. Pytanie, czy się rozbijemy, to jest najważniejsze.
Okej, wszystko jest przygotowane, dobra.
O, ty musisz poczekać, to nie jest tak, że ty sobie możesz wystartować.
Ej, czajcie, jak byłam kiedyś właśnie na tym odcinku, na symulatorze lotów, to wtedy mogłam startować po tym pasie startowym i to było tak super kozackie, że chciałam wtedy zostać pilotem. Szkoda, że ja jakby tego, wiesz, nie obsługuję. W sensie, że ja nie startuję. Ale może jest taka gra w Roblox? Koniecznie mi napiszcie, że wiecie, że samemu się...
Nie wiem czemu, zmieniłem kamerę i nie jestem w stanie wrócić do mojej postaci teraz. O, potrzebuję wózek serwisowy i teraz będę podawać przekąski. Pan chce tutaj, podaruj orzeszki, proszę bardzo, orzeszki dla pana. Pan chce jakąś Coca-Colę chce pan, proszę bardzo, Coca-Cola.
Może pan wystartować już? O, dopiero jedę na pas startowy.
Na początku orzeszki, orzeszki. Wcale nie mamy, proszę państwa, wcale nie mamy turbulencji, nic się nie dzieje, spokojnie, proszę się nie denerwować.
A jaką ty miałeś pogodę przy starcie?
Nie mam zielonego pojęcia, ale coś nas rzuca niesamowicie, a ja w tym momencie
Bo ja mam deszcz i chyba burzę.
Ja mam podobnie.
To jest taki najbardziej dla mnie stresujący czas. Dla mnie to jest startowanie, a tak to już później się nie boję. Ale dla mnie startowanie samolotu jest najbardziej stresujące. Lecimy do gwiazd i dzisiaj nic już nie zatrzyma nas. Jest pięknie, jest o wiele lepiej. O, gwiazdki widzę.
Ja obsłużyłem wszystkich. Całe jedzonko zostało podane, widzowie. Ja jestem sztosem turbo. Jestem najlepszym stewardessem.
Okej, wózki do sterowania. A tu... Ej, ktoś mi już staje do kibelka. Okej.
Jak ci do kibelka już wstają?
Ale ładnie. O, jak ładnie. Nawet księżyc. Jak romantiko, no pięknie.
Gdzie jest księżyc? Ja nie widzę księżyca.
Ej, czy ja mam turbulencję? O matko. Dobra, okej, fajnie, fajnie. Dzięki na samym początku mojego lotu. Nie na mojej zmianie, dziękuję. Czy ja mogę stąd? Nie, jak są turbulencje, to tym bardziej nie wstanę. Ty już dałeś jakieś jedzenia ludziom? Inny samolot mnie mija. Cześć, panie pilocie. Dziura w samolocie.
No nie chce mi zapiąć. Proszę się ustawić tak jak każę. Ja tu rządzę, rozumiecie? Ja tu rządzę, tak.
Też podczas turbulencji chcesz coś do picia? Nie, dziękuję.
Bla, bla, bla. Ej, ty, nie, ja ją wyrzucam z moich linii lotniczych. Influencerka będzie mi tutaj się... Ty, co ona mi ucieka? O ty, co tu się dzieje?
O, uspokajamy lot. Super. Czy ja mogę wstać?
Właśnie w tym momencie związałem pasażera pasami. Nieważne, ja tego nie zrobiłem, widzowie. W tym momencie wyobraź sobie, że złapałem influencerka i kazali mi ją przywiązać pasami do siedzenia.
Żartujesz.
Poważnie.
Gdzie ja mam ten wózek? Widzę. Dobra, mam wózeczek, mam jedzonko. Super, kto chce co?
Matko, turbulencję mam.
Podaj o. Dobra, i teraz jeszcze woda.
Widzowie, wszystko się tu rusza. Matko!
Super, tamta chyba chciała mleko? To jest mleko. Podaruj mleko.
I wylądowaliśmy.
Już wylądowałeś?
Tak, nie rozbiłem samolotu, widzowie. Bądźcie ze mnie dumni.
Tu jest kafe. Nie, Coca-Cola.
Powiem ci tak, jakby w realu tak szybko trwały loty, to z chęcią bym został stewardem.
No niektóre tyle trwają.
No jak, no 10 minut?
Ile?
10 minut lecieliśmy łącznie.
A, no to może lepiej nie.
No, tak za szybko to poszło. Dobra, czy my możemy... A, teraz mamy kołowanie. No cóż, no, będziemy teraz... Zaparkujemy nasz samolot.
Przestań mi przeszkadzać, nie chciałem tego, a ty Pepsi chciałeś, ale on jest niemiły. Niemiły. A ty? Nie dałam ci tego, co chciałeś? Nie lubię cię? A ja ciebie! Chyba nie będę dobrą stewardessą.
O, tak się ubiera. Czy ja się ubrałem? Ej, założyłem garnitur, ale się okazało, że moja bluzka pompompurynowa przebija garnitur.
Ty też jeszcze chcesz? Chipsy, trzymaj. Tłumaczu. Okej, zakończyłam wózek. Super. I co teraz mam robić? Co po wózku serwisowym robiłeś?
Potem będziesz musiała zebrać śmieci. Tak, potem będziesz musiała chyba... Ja musiałem związać influencerkę, bo mi uciekała.
Tu są śmieci. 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 I tutaj też. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy za Korzystanie z naszej usługi, śmieci. Doceniam.
Podjeżdża rękaw i będziemy wypuszczać teraz ludzi. Czy ty miałeś full samolot? Bo mi 3 osób brakowało.
O, dostałam od influencera, że nie jestem złą linią. Ale teraz muszę go ochrzanić, bo chyba coś robi źle.
Żartujesz?
A, bo będziemy pewnie, wiesz, podchodzić do lądowania, a oni mają nieustawione siedzenia. Tu jeszcze pasy.
O matko, ty! Policja przyjdzie zabrać ją!
Ale czemu?
No bo się źle zachowywała w mojej linii lotniczej. No, zaczęła chodzić. Kiedy mieliśmy lądowanie, nie chciała wziąć i usiąść na miejscu i się zapiąć pasami. Więc ją złapałem, przytrzymałem, wrzuciłem na siedzenie, zapiąłem 4 pasami i zawołałem policję teraz przy lądowaniu.
Aha, super.
Nie ma, w Kitkowej linii lotniczej jest wszystko ogarnięte, tak. To nie jest, tutaj nie jest prosto przeżyć w mojej linii lotniczej.
Ej, u mnie takiej sytuacji nie było. A my lądujemy. No super, lądujemy w deszcz znowu. Super.
To ja niestety zapomniałem potwierać koszy. A, czy nikt nic nie zostawił. Okej. Weryfikacja jakości linii lotniczych.
Lądujemy! Lądowanie jest najfajniejsze. Raz tylko lądowałam z pilotem, który tak wylądował, że ja nawet nie czułam dotknięcia pasu. Zawsze jest taki boom! On to dosłownie jak w masełko wjechał.
O matko, Nowy Jork jest chyba troszeczkę inną linią lotniczą, mam takie wrażenie. I co, ja teraz muszę normalnie wracać i startować nowy lot.
Ja jestem w Nowym Jorku, ja tu będę zwiedzać! Halo, nie po to przyleciałam. Mogę już wstać? Jeszcze nie, bo jest kołowanie. Pamiętajcie, nie odpinacie pasów, dopóki samolot nie zaparkuje. To jest bardzo ważne.
Co do zwiedzania Muffinka, to ci powiem tak. Czwartek mamy częściowo pochmurno, w piątek jest burza z piorunami i w sobotę częściowo pochmurno. Miłego zwiedzania, tak ci powiem.
Buziaki, pa!